Odbieranie i wysyłanie wiadomości e-mail. Aby odbierać i wysyłać wiadomości e-mail, musisz posiadać odpowiednio skonfigurowane konto poczty e-mail w telefonie. Aby to zrobić, skorzystaj z rozdziału Konfiguracja poczty e-mail. Dotknij ikonę e-mail znajdującą się na ekranie głównym. Aby zobaczyć listę otrzymanych maili, dotknij Skrzynka odbiorcza. Aby sprawdzić skrzynkę odbiorczą, dotknij Odśwież. Skrzynka została zaktualizowana. Aby utworzyć nową wiadomość e-mail, dotknij ikonę Utwórz. W polu tekstowym Do wpisz adres e-mail odbiorcy. W polu tekstowym Temat wpisz temat wiadomości. W polu tekstowym Wiadomość wpisz treść wiadomości. Aby dodać załącznik, kliknij przycisk Dołącz. Z listy wybierz rodzaj elementu, który chcesz dodać jako załącznik. Dotknij na przykład Obrazy, a następnie wybierz album, w naszym przypadku zdjęcia. Dotknij opcję Tylko raz. Wybierz zdjęcie, które chcesz dodać jako załącznik. Możesz zmniejszyć rozmiar załączonego zdjęcia. Zaznacz wybraną opcję. Aby wysłać wiadomość, dotknij Wyślij. Wiadomość została wysłana. Aby powrócić do ekranu głównego, kliknij przycisk Home.